Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Ze mną Maja, wygrana Staśko.
Maja wygrana Staśko, tak, zgadza się.
Cieszysz się z tego jej wygranej?
Bardzo się cieszę. Jezu, ja uwielbiam wygrywać. I jeszcze pamiętam po pierwszym wywiadzie, czy po pierwszej tej walce, gdzie wygrałam, to miałam tak, no nie będę pokazywała tak oczywiście, że mi się to podoba, ale no lubię wygrywać. Trenowałam gimnastykę i ten sport od dziecka i zawsze dążyłam do tego, żeby wygrywać i uwielbiam wygrywać, więc czuję się super.
Byłaś ogromną faworytką, raczej mało osób stawiało na Maszę. No i to się potwierdziło w oktagonie, chyba ci w ogóle nie zagroziła, oprócz tej jednej ryski tutaj.
No jest, to nie taka ryska, to jest skaza, to jest...
Rana wojenna. Kaza?
<laughs> Tak, ja się nie wiedziałam, czego spodziewać. Szczerze mówiąc, w mojej głowie scenariusze były od momentu, w którym ja dostaję gonga i padam i dosłownie w tym momencie już mnie nie ma i koniec walki, do tego, gdzie ja jej daję gonga i ona pada. Więc tu i właściwie pomiędzy były wszystkie możliwe scenariusze. Nie wiedziałam zupełnie, czego się spodziewać, bo ona, nic nie wiedziałam o niej. Nie widziałam żadnego jej treningu.
A media trening?
Zastanawiałam się, czy to nie jest podpucha ten media trening.
Chyba jednak nie.
No trener mi też tak mówił, że no nie, no raczej nie, ale z kolei ludzie mi mówili, że no raczej nie wiem, ale z drugiej strony jak ona mi walnęła, to nie był wcale lekki cios. Pierwszy cios ja mocno poczułam i ja wtedy stwierdziłam, aha, czyli ściemniała na media treningu, dzięki, dzięki.
Też chyba było widać, że Masza nie potrafi przyjmować tych ciosów, no bo się kuliła i już chyba odpuszczała tę walkę.
Tak, to było to. To nie była kwestia tego, że ona nie umiała zadawać tych ciosów, bo według mnie właśnie tu nie brakowało jakoś dużo, tylko właśnie kwestia braku sparingów, myślę. Ona powiedziała, że miała niewiele sparingów i to wydaje mi się, że to właśnie z tego wynikało.
Bo też łatwiej uderzyć niż przyjąć cios.
Tak, chociaż celnie uderzyć wcale nie jest jakoś, ale no rzeczywiście tak, ja pamiętam też pierwsze moje momenty, jak zaczynałam obrywać od Natalii, bo my z Natsu trenowałyśmy, no to rzeczywiście to jest wtedy taki rzeczywiście odruch, to jest ukryć się, schować, gdzieś uciec w ogóle z oktagonu i to jest zupełnie normalne. A z drugiej strony taką podstawą chyba, żeby wyuczyć się, to jest to, żeby zrozumieć, że to są bezpieczne warunki, to znaczy, że tu jest sędzia, który ci przerwie, zwłaszcza we frikach to bardzo szybko przerywają sędziowie. Nic mi się nie stanie, tu jest trener, jest cała kadra lekarska, w każdej chwili mogę podnieść rękę i powiedzieć, nie mam już na to ochoty i nara, idę sobie. I to chyba to jest ten klucz, żeby się psychicznie w głowie twój organizm to ogarnął, że to tak wygląda tutaj.
Tak szczerze, w skali od 1 do 10, jak to był dla ciebie trudny pojedynek? Ale szczerze.
Psychicznie było znacznie gorzej niż za pierwszym razem, ponieważ presja była olbrzymia, bo rzeczywiście wszyscy mówili, o, wygrasz na pewno, tak. Strasznie nie lubię wychodzić z tej pozycji, zwłaszcza, że ja nie byłam faworytką tam z różnicą maleńką. Ja byłam największą chyba faworytką wśród wszystkich zawodników, więc dla mnie to było Bardzo trudne. Cały dzisiejszy dzień na pół przespałam, na pół przestresowałam. Czułam, jak wychodziłam, czułam tak, że mi się chce siku, mimo że dopiero co byłam, że dostałam okres, mimo że nie do końca <laughs> dostałam. Właśnie to jest tak, że tutaj mi spuchł palec, no spuchł mi, no ale bez przesady, no to się, że tu mi jakaś tam mięsień mi się naderwał, wszystko w ogóle. Czułam, że wszystko jest najgorzej, co może być. I jak wychodziłam, czułam, że nie będę miała oddechu. W trakcie treningu, w trakcie przegrzewania się też miałam tak, że nie mogłam złapać oddechu. No po prostu miałam wrażenie, że zawalam na każdym możliwym etapie. I ta presja, wydaje mi się, że ta presja mi tak mocno walnęła w psychikę, na szczęście nie w ciało, nie?
A jak już byłaś w oktagonie, to jaki to był trudny pojedynek dla ciebie? W skali też od 1 do 10?
Nie, no w oktagonie to już trochę łatwiej, no bo...
2?
Nie, no właśnie tak nie można powiedzieć, bo ja wchodzisz do tego oktagonu i wiesz, i jest ten stres taki straszny i on jest taki najgorszy.
Ale to szczerze, po prostu. Ale jak już wiesz, uderzałaś, jak już widziałaś, że...
Jak za pierwszy cios dostałam, to pomyślałam, okej, oszukiwała mnie, będzie ciężko. Jak dałam jej grad ciosów, zobaczyłam, jak reaguje, pomyślałam, okej, może to jest pierwsza reakcja stresowa i zaraz będzie znowu ciężko. Później jak za drugim razem to zrobiłam, to znowu pomyśl, nie, no ja w ogóle mam, to co mi się dzieje w głowie w oktagonie, to jest porąbane. Za pierwszym razem też miałam, tak, że w ogóle czułam, że nie oddałam żadnego ciosu. To jest tak, że w mojej głowie mam najczarniejsze <laughs> scenariusze.
Czyli nie ocenisz w skali od 1 do 10?
No nie mogę ocenić, bo to, co sobie teraz przypominam, to wcale nie było przyjemne.
Zaraz będzie 10.
No naprawdę, to zaraz się okaże, <laughs> że w ogóle fizycznie wydaje mi się, że to było rzeczywiście powiedzmy 3 na 10, nie? No bo fizycznie ja czuję, że jestem lepsza, więcej przetrenowałam i wszystko to czuję, ale psychicznie w ogóle tak nie czuję.
Teraz chyba czas na prawdziwe, mocne wyzwanie. Już wiesz, z kim będziesz walczyła następnym razem?
Mm-mm. Nie, jeszcze nie wiadomo. Jedyną osobę, która gdzieś tam się pojawiała, Lexi też mówiła o tym otwarcie, dlatego ja się tym dzielę, no to właśnie była Lexi, bo no ona trenuje dłużej, ale miała 3 takie dobre walki. Do tego fizycznie jesteśmy identyczne, bo mierzymy tyle samo, ważymy bardzo, bardzo podobnie. No i poglądowo jesteśmy z kolei inne.
Czyli można się takiej walki spodziewać?
Nie mam pojęcia, czego można się spodziewać. To jest coś, co...
To spodziewać się można.
Spodziewać się można wszystkiego. <laughs> Spodziewaj się, czego chcesz.
Ale czy takiej walki też byś chciała, jakbyś dostała taką propozycję, Lexi by się zgodziła, pieniądze by się zgadzały.
No, wtedy bym na pewno przemyślała bardzo, bardzo mocno i to właśnie w takim kierunku, że no, to mogłoby być ciekawe.
Dobra, nie mogę cię o to nie zapytać. Wiesz, kto wygrał przed chwilą walkę?
Nie.
Bomba kontra Muran. Nie wiesz, kto wygrał?
Nie wiem, Muran?
Nie, Bomba.
To wygrał. Co?
Widzę zaskoczenie na twojej twarzy.
Co? No przecież tego się nikt nie spodziewał.
No nikt.
No nie ma osoby, która by tak przewidywała.
No raczej nie.
Muran był w ogóle obok nas w szatni i ja słyszałam, jak on mówił, wchodzę na pewniaczka, już go rozwalę, to jest proste, wchodzę i rozwalam. I ja myślę, o Muran, bomba w ogóle, wow. No więc
O, jakie zakulisowe informacje.
nie można tak mówić, co w szatni mówili?
No może, aż pewnie.
Nie, to po prostu wiesz, te szatnie były śmieszne tym razem, bo wcześniej były zamknięte. Ja miałam z Natalią po prostu, nie? A teraz ja miałam z Natalią I przedzielone były jakimś takim malutkim paseczkiem, gdzie wszystko było słychać i tam był właśnie Bomba, tam był kilka jeszcze innych osób i generalnie każdy pojedynek był tak głośno komentowany, że ja nie słyszałam swoich myśli.
To co Muran mówił jeszcze przed pojedynkiem?
Nie, to był Bomba, to był Bomba. Bo ja powiedziałam, że Muran.
Tak.
Nie, to Bomba mówił, to Bomba mówił.
A to Bomba mówił, że na pewniaczka wchodzi?
Tak, bo ja miałam bombę obok, no, że wchodzi na pewniaczkę. Ja tak myślałam, <laughs> akurat, no nie.
Co on gada? Ale szedł na pewniaczka.
Wszedł na pewniaczkę. Jak na konferencjach. To jest też ciekawe, nie? Że możesz dwa razy tak totalnie przegrać, ale to już tak, że do szczętu wchodzisz, rozwalasz, znaczy rozwalasz, no jesteś agresywny po prostu.
No bo on się czuł psychicznie zwycięzcą już od czasu konferencji. I też go tak ludzie postrzegali już, że wygrał tę potyczkę, jeśli chodzi...
Czyli dla niego ta presja nie jest taka niszcząca, bo dla mnie to było cięższe znacznie, że teraz nie.
No chyba. Ale nie spodziewała się też tego.
Nie no co ty? Co ty? No co ty? Byłam przekonana, że Muran, a teraz jeszcze jego ojciec będzie z tym Najmanem walczył.
A jak patrzysz na to, że wygrał właśnie Bomba, jesteś bardziej szczęśliwa czy nieszczęśliwa, że wygrał Bomba? Wolałabyś, żeby kto wygrał?
Nie, no to jest pojedynek sportowy, więc ja tak naprawdę mam to gdzieś, gdzie kto tam wygra.
Ale gdzieś tam trzymałaś kciuki za kogoś z nich?
Nie, do żadnego z nich mi nie jest jakoś szczególnie blisko. Uważam, że Bomba jest bardziej agresywny, ale to mogę rozwiązywać to na konferencjach czy na rundkach. Znaczy na konferencjach się nie dało, bo on wrzeszczał jak porąbany. Natomiast na rundkach ja wygrałam z nim, więc <laughs> co mi taki Bomba.
Dobra, dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.